Wolno nie zawsze znaczy bezpiecznie. Porozmawiamy dzisiaj troszeczkę o tym. Ciekawi? Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, takie moje małe spostrzeżenie. Chciałem z wami się podzielić moją sugestią, moją informacją, moim spostrzeżeniem właśnie. Mianowicie dzisiaj, czyli dzisiaj mamy sobotę dnia, który jest dzisiaj? czwartego maja. Co to jest za dzień czwartego maja? czwartego maja to jest idealny dzień do tego, żeby jechać ciężarówką w transporcie. Dlaczego? Dlatego, że cała gromada ludzi, którzy niedużo jeżdżą, którzy wyjeżdżają tylko od święta samochodami, wytacza się na drogi i wraca do domu. A co za tym idzie? Jedzie teoretycznie bezpiecznie. Dlaczego teoretycznie? Dlatego, że wydaje im się, że jadąc prędkością osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć na godzinę jadą bezpiecznie, bo jadą tak jak ciężarówki, a skoro ciężarówki jadą z taką właśnie prędkością, to być może jest to prędkość odpowiednia do przewiezienia żony, matki oraz gromadki dzieci do domu. Otóż, moi drodzy, uważam, że nie do końca. Dzisiaj przykładowo troszkę popadało deszczu. Z powodu tego, z powodu tego, że popadało, droga zrobiła się troszeczkę bardziej ślizga. W związku z tym te samochody nie do końca, no zresztą daleko szukać, patrzcie, patrzcie to. Aj, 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 aj. Puerto Rico. Czy to jest według Was bezpieczne poruszanie się po drodze? Bo według mnie nie. Jeszcze tutaj jestem w stanie to tolerować. Mamy dwa pasy, jest szansa wyprzedzenia, nie ma zakazu. Jak najbardziej jestem na tak. Można spokojnie sobie tą ciężarówką wyprzedzić tę osobówkę. Ale moi drodzy, deszcz nie pada. Asfalt być może jest lekko wilgotny, no bo padało. Rozumiem, jadę na łysych oponach, mam prawo się obawiać, ale na litość boską, jeżeli jedziemy na łysych oponach, to nie wyjeżdżamy na święta odwiedzić rodzinę, tylko siedzimy w domu i bierzemy taksówkę bądź Ubera. Um, jeżeli jedziemy już tą podróż, no to powinniśmy jakoś potrafić się zachować na drodze. Um, I tutaj, tak jak wspomniałem, nie chodzi mi o autostrady, chodzi mi o zwykłe drogi krajowe. Tutaj zagadka do Was. Pierwsze pięć osób, które odpowie na to pytanie, dostanie ode mnie serduszko. Jaka jest prędkość dla ciężarówek na drogach nie ekspresowych, nie autostradach i nie w terenie zabudowanym? Czyli wyjeżdżamy z terenu zabudowanego najczęściej na drogę krajową, znaczy poruszamy się po drodze krajowej, ale wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. Jaka prędkość jest dopuszczalna według przepisów dla ciężarówki? Napiszcie w komentarzu. I teraz tak, jedziemy taką ciężarówką. Dzisiaj miałem to Dzisiaj miałem taką sytuację, nie wiem, piętnaście razy. Jadę ciężarówką, wyjeżdżam z terenu zabudowanego, przez który jechałem czterdzieści na godzinę, ponieważ pani Krysia bała się jechać szybciej. Wyjeżdżam z terenu zabudowanego, mogę rozpędzić się teoretycznie do siedemdziesięciu, w praktyce około osiemdziesięciu, bo tyle się ciężarówką więcej jeździ po drogach e, krajowych. No ale powiedzmy, że jestem przepisowy, jadę te siedemdziesiąt na godzinę i nie mogę jechać siedemdziesiąt na godzinę, ponieważ pani Krysia, przepraszam wszystkie Krysie, które mnie oglądają, przykładowo użyłem tego imienia, nie jest to no, w żaden sposób tutaj jakoś sugerowane. Pani Krysia czy pan Witek jadą sobie z prędkością sześćdziesiąt pięć na godzinę, które wydaje im się, że są bezpieczną prędkością. Wydaje im się, że ta prędkość wieczorem czy w nocy, nawet w dzień, jest prędkością jak najbardziej e, bezpieczną. Otóż,
Nie wydaje mi się.
już pomijając osobówki, które manewr wyprzedzania wykonują dużo szybciej, ciężarówką robi to się stosunkowo wolniej. Ja jadąc za taką osobówką denerwuję się coraz bardziej. Ja wiem, że opinia jest taka, że owszem, mogę jechać nie siedemdziesiąt, tylko sześćdziesiąt pięć, ale jeżeli pani Krysia dojedzie do osobówki, która jedzie sześćdziesiąt na godzinę, to ona będzie jechała sześćdziesiąt na godzinę. I ja wtedy już nie siedemdziesiąt, a sześćdziesiąt będę jechał. Ja zgadzam się, że to jest żadna różnica te dziesięć kilometrów. Owszem, absolutnie macie rację. Ale już pomijając to, czy ja zrobię więcej, czy mniej, czy stracę, czy zyskam tego czasu, czy mam płacone za godzinę, czy za milę morską, to akurat nie jest w tym temacie ważne. Chodzi o to, że płynność naszego poruszania się jest inna. Ja mam określony, określoną prędkość, z którą się poruszam, określony czas przyspieszania oraz zwalniania w ciężarówce. Jeżeli ktoś jedzie stosunkowo do mnie poprawnie, czyli przyspiesza w takim tempie, w jakim ja przyspieszam, zwalnia w takim tempie, w jakim ja zwalniam, to on mi nie przeszkadza, nawet jeżeli jedzie przede mną wolniej. Ale jeżeli jedzie przede mną osobówka i jedzie przykładowo sześćdziesiąt pięć na godzinę i wie, że za pięćset metrów jest teren zabudowany, dojeżdża do znaku terenu zabudowania i daje ostro w hamulce, zwalniając do czterdziestu pięciu na godzinę, ponieważ jest pięćdziesiątka, a nie chcę przekroczyć tej prędkości, to ja muszę tą ciężarówką wielką wyhamować. Ja rozumiem, że nie zrozumie tego ten, kto nie jeździ ciężarówką, ale ci, którzy jeżdżą i oglądają, będą wiedzieli, o czym mówię. Tu chodzi o tą płynność, o tą stabilność jazdy. Takie gwałtowne hamowanie nie jest za bardzo bezpieczne po prostu w tej ciężarówce. A gwałtowne przyspieszanie nie jest nadzwyczajnie w świecie możliwe, ponieważ czterysta koni czy pięćset koni to jest zbyt mało, aby czterdzieści ton potrafiło się tak, to tak sobie rozpędzić. Wyjeżdżamy w zabudowanego, chcemy wyprzedzić osobówkę, ta osobówka nagle przyspiesza, bo może. No i nie możemy jej najzwyczajniej w świecie wyprzedzić. A wiemy, że w następnym zabudowanym znowu nam zrobi psikusa. I ja dojeżdżam do takiej osobówki, widzę, że kończy się zakaz wyprzedzania, czekam, aż kończy się ciągła linia, aż zacznie się linia przerywana, żeby bezpiecznie tą osobówkę wyprzedzić, bo wiem, że moja prędkość osiemdziesiąt, czy nawet jeżeli się rozpędzę do odcięcia dziewięćdziesiąt, to jest tylko dwadzieścia kilometrów różnicy i mogę po prostu mieć problem z tym, żeby się schować przed tą osobówkę. I teraz zaczynam taki manewr wykorzysta-, wy-, wykorzystania. I teraz zaczynam taki manewr wyprzedzania. I mówię, moi drodzy, manewr, manewr, w którym moja naczepa, moje trzy osie w naczepie są zrównane z osobówką, oznacza, że ja, jeżeli pojawi się pojazd z naprzeciwka, nie będę hamował, ponieważ wyhamowanie tego składu potrwa dłużej niż wyprzedzenie. Jeżeli ta osobówka wystraszy się i przyspieszy, to ja najzwyczajniej w świecie wrzucę migacz. Jest to troszkę brutalne, ale będę sugerował tej osobówce, że będę chciał zjechać. I ludzie, którzy nie mają doświadczenia tymi osobówkami i widzą taki manewr, to mówią:
No tirem wymusił, no prawie musiałem do rowu wjechać. No musiałem przyhamować.
dlatego uważam, że prędkość zbyt wolna, ale ja macham się to ręką. Dlatego uważam, że prędkość zbyt wolna nie jest prędkością bezpieczną. Jadąc dziewięćdziesiąt na godzinę, czy nawet osiemdziesiąt pięć na godzinę na drodze no, krajowej powiedzmy, tą osobówką, tam gdzie możemy oczywiście, gdzie nam przepisy na to pozwalają, jest prędkością bezpieczną. Jeżeli nie potrafimy z taką prędkością się poruszać, to zwracam uwagę dla wszystkich, którzy dopiero zaczynają jeździć osobówkami. Jeżeli ciężarówka zbliża nam się do zderzaka, czyli nie chce nas przejechać, no bo to są zawodowi kierowcy, nie oszukujmy się, oni jeżdżą najczęściej już kilka lat, ale jeżeli nawet zaczynają, to najprawdopodobniej wcześniej jeździli osobówkami. Więc jeżeli ciężarówka zbliża nam się do tylniego zderzaka, to tak jak mówię, nie chce nas przejechać, tylko sugeruje nam, że człowieku przyspiesz, jeżeli możesz, a jeżeli nie możesz przyspieszyć, to daj się wyprzedzić. I na to zwracam waszą uwagę. Jeżeli jest taka opcja, odpuśćcie tego gazu, tylko nie wtedy, kiedy ciężarówka jest na zderzaku, tylko wtedy, kiedy wyrzuci migacz i zacznie nas wyprzedzać. Jest jeszcze taka sytuacja, która wydaje się teoretycznie śmieszna. W sensie, jechałem kiedyś dawno temu ciężarówką, dużym, wielkim składem, tirem tak zwanym, wielką ciężarówką czterdziestotonową i przede mną jechał maluch, czyli Fiat sto dwadzieścia sześć P, nieduży samochód, pojemność sześćset bądź sześćset pięćdziesiąt pojemności, zależy który maluch. Jechał z prędkością nadaną temu samochodowi, czyli śmieszną najzwyczajniej w świecie. Ja dojechałem do tej osobówki i chciałem ją wyprzedzić. Osobówka w pewnym momencie mygnęła mi prawym migaczem, mrugaczem, jak to niektórzy mówią, że mogę ją wyprzedzić. Ja wtedy śmiałem się w duchu z tego kierowcy, mówię, no przecież ja widzę, ja widzę wszystko przed tym samochodem, widzę więcej niż ten samochód nawet, bo siedzę wyżej. Po co mi mruga? Ja widzę, czy mogę go wyprzedzić, czy nie. Otóż z doświadczeniem, z wiekiem za kierownicą, zauważyłem, że moje myślenie było poniekąd błędne, ponieważ ten kierowca z tej osobówki nie sugerował mi, że teraz nic nie jedzie z naprzeciwka i mogę go wyprzedzić. On sugerował mi, że on wie, że ja go będę wyprzedzał, ja to tak przynajmniej teraz rozumiem, że on wie, że ja będę go wyprzedzał w najbliższym czasie i po prostu da mi tą możliwość wyprzedzenia się. Często spotykane to jest na radiu, wśród innych ciężarówek, wśród ogólnie ciężarówek, że kolega jak wyprzedza, ja przynajmniej tak robię, to i widzę, że jest tego dystansu, tej, tego miejsca na wyprzedzanie nie za dużo, czyli powiedzmy za kilometr czy dwa będzie zakręt, czy światła, czy pasy. No mam tego świadomość, to często podnoszę gruszkę i mówię: kolego, dawaj śmiało, ja ci po prostu odpuszczę.
I kiedy nie ma nic z naprzeciwka, nic nie nadjeżdża, no to ten kierowca wyprzedza mnie tam z prędkością powiedzmy pięć kilometrów różnicy, troszeczkę mu jeszcze odpuszczę ze dwa kilometry. Ale kiedy widzę, że nadjeżdżają auta z naprzeciwka i poinformowałem tego kierowcę o tym, że go będę puszczał, to jestem w stanie z osiemdziesięciu wyhamować nawet do pięćdziesięciu, ażeby on mógł przede mnie wjechać. Jeżeli nie poinformuję go wtedy, to on najzwyczajniej w świecie zacznie hamować razem ze mną, jeżeli czuł będzie, że nie da rady wyprzedzić. Więc my jadąc osiemdziesiąt w przybliżeniu, czyli ja siedemdziesiąt siedem, on osiemdziesiąt trzy, przykładowo zrównamy się, nagle pojawi się jakaś osobówka z naprzeciwka, czy ciężarówka, no nie wiem, pociąg, cokolwiek. On, on i ja zaczniemy hamować, to sytuacja logiczna robi się niebezpieczna. Więc e, tutaj taka sama sytuacja była z tym wspomnianym wyżej maluchem. Kierowca sugerował mi wtedy, że mogę go wyprzedzić, on wie, że będę go wyprzedzał i jeżeli będzie taka potrzeba najzwyczajniej w świecie, mi po prostu ustąpi. I na to zwracam uwagę tym wszystkim, bez urazy oczywiście, niedzielnym kierowcom, którzy no, uważają, że ta prędkość wolniejsza jest bezpieczna, ona jak najbardziej jest bezpieczna, ale tylko wtedy, kiedy my nie powodujemy, nie wymuszamy na innych uczestnikach ruchu agresywnego zachowania, czyli agresywnego wyprzedzenia nas. A ciężarówka na drodze nie dwupasmowej, tylko jednopasmowej, w której w każdym momencie może pojawić się wysepka, zakręt światła bądź samochód z naprzeciwka, nie jest sytuacją komfortową, jest sytuacją, w której po prostu trzeba wykonywać agresywny manewr. Więc w takiej sytuacji takie trochę pogadanka, ale myślę, że do niektórych z Was trafiłem. Także to by było na dzisiaj na tyle. Dajcie mi znać, czy Wy, mimo że jesteście spokojni za kierownicą, to zdarzyło Wam się zakląć szpetnie na kierowcę jadącego osobówką, czy nawet ciężarówką przed Wami, ponieważ jego tempo jazdy było odmienne od Waszego, czyli jego przyspieszanie i zwalnianie było nierówne Waszemu. Musieliście wykonać gwałtowny, niebezpieczny manewr wyprzedzania, agresywny manewr wyprzedzania, ponieważ ja tak to rozdzielam. Dwa manewry, wyprzedzanie normalne, czyli takie zwyczajne, oraz agresywne, czyli wymuszające od nas podniesionego ciśnienia, rozglądania się, czasami zapalenia długich. Czekam na Wasze komentarze. Oczywiście nie zapomnijcie, jeżeli podoba Wam się mój kanał, dać mi o tym znać, a żeby dać mi o tym znać, wystarczy zrobić kilka rzeczy. Zasubskrybować, dać lajka, kliknąć dzwoneczek i dodać komentarz. Oczywiście nie wymagam tego od Was, ale będzie mi bardzo miło. Każdy taki symbol jest dla mnie ważny, ponieważ wiem, że to, co robię, robię w słusznym celu. Także to by było na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.